No dobra, cześć, ja jestem Ninja i robię nową serię a propos Minecrafta modów. Trochę jak polski Pingwin i Rezin, nie że kopiuję czy coś takiego. Tutaj włączyłem, żebyście się nie nudzili. <laughs> Dobra, nieważne. To będzie zrobione tak. Zrobię tak, że to będzie zrobione poprzez tego. Będę miał Penguin Packa, albo sam zrobię swoje modyfikacje i inne sprawy. Będzie też zrobione tak. Po pierwsze, to co będzie najlepsze, to że będzie ponad 40 modyfikacji albo 11. Jeszcze mam parę modyfikacji. I będzie spoko oczywiście, tak. Dobra, nieważne. Będzie spoko nawet, kiedy zrobię. <laughs> Dobra. Czekajcie, ja to trochę podgłoszę. Okej. Oczywiście, zrobię, będzie tak. Będę miał nową nagrywarkę, okej. No. Dobra. To jest pierwsza seria, jaką będę nagrywał. I to dobra, ja kończę. Cześć, do widzenia. Pa, pa. Dobra. Oto ja może będę kończył. A wy sobie oglądajcie. Dobra, ja kończę, papa. A wy sobie oglądajcie inne.
A i zapowiedz serii Przygody z Minecraft. Oczywiście też to będę robił. Ha, ha, ha. Dobra, no to cześć, papa.